To mapa. To mapa.
Co tam jest?
To mapa.
To mapa? Co to jest to mapa? No, otwórz bardziej. O, proszę. Wyjmujemy. Co tam jest?
O.
Poczekaj, mama pomoże trochę, dobra? O, proszę. Ale usiądź na kanapie.
O, tobie. O to.
No, a co tam jest? Wyjmij, co jest w paczce. Chyba coś dla ciebie. Mocno. Mocno, czekaj. O!
Pójdzie.
Co to jest?
O, pójdzie.
Króliczek?
O, pójdzie.
Gosia też ma króliczka?
Koi,
A ucałujesz króliczka? Daj mu buziaka. Gosiu, kochasz króliczka?
Tak, jadaj króliczku.
Siadaj, króliczku. O, bam zrobił.
Chodź do mamy.
Tak. Maja jest mamą króliczka. Gosiu, a jak twój króliczek ma na imię? Tata?
Tata.
Tata królik. A to jest mama królik?
Mama
I tata królik.
królik.
A gdzie on ma uszka?
O, sikoja.
Na zdrówko. Robisz siku?
Nie ma.
Nie ma uszek? A to co to? Ucho.
Ucho.
A gdzie ma oko?
Tu.
A nóżki?
Nóżki.
A zobacz, czy ma ogonek.
O, ma.
Ogonek ma. Podoba ci się króliczek?
O, to, o, to.
Mhm. A Małgosiu, powiedz dzięki ciociu.
Taki, to.
Czekoladko. Powiedz czekoladka.
Masz to. O, to.
Powiedz dzięki ciociu
Dzięki to.
za króliczki. Podobają ci się króliczki? Maja?
Pani to pani. Pani. Tak. Nie, nie.
Puść cioci buziaczka.
Nie, proszę.
Puść cioci buziaczka. Halo, Maja. Buziaka puść. Maja. A Gosia puszcza buziaka cioci? Puść cioci buziaka.
No nie to.
Gosia patrzy na Maję.
Dama nie.
Dobrze, to powiedz papa ciociu.
Papa ciociu. Ja.
Papa ciociu.
Nie, ja.
Ojejku.
Ja.